Witajcie. Baszszar al-Asad miał zaledwie trzydzieści cztery lata, gdy siedemnastego lipca dwutysięcznego roku został prezydentem Syrii. Chociaż zamiast wyborów odbyło się referendum, a Baszszar al-Asad był jedynym kandydatem, jego dojście do władzy było postrzegane przez Syryjczyków jako powiew świeżości. Jednak w rzeczywistości zaledwie kilka lat później młody okulista zaczął rządzić krajem przy użyciu tych samych autorytarnych metod, co jego ojciec, generał Hafiz al-Asad, który zmarł w czerwcu dwutysięcznego roku. Partia Baas, która doszła do władzy w wyniku wojskowego zamachu stanu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, pozostała filarem syryjskiego reżimu. Od tego czasu do jeszcze niedawna w kraju obowiązywał stan wyjątkowy. Założyciel dynastii Hafiz al-Asad przejął władzę w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, również w wyniku zamachu stanu, i rządził Syrią żelazną ręką aż do jego śmierci. Hafiz al-Asad zamierzał ostatecznie przekazać władzę swojemu najstarszemu synowi Basilowi, ale ten zginął w wypadku samochodowym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, otwierając drogę do władzy najmniej charyzmatycznemu z rodziny Baszszarowi. Baszszar od dzieciństwa pozostawał w cieniu swojego starszego brata i następcy dynastii Asadów. Brat wolał unikać polityki i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku rozpoczął staż w londyńskim Western Eye Hospital. Baszszar nie bez powodu wybrał specjalizację okulisty. Jego rodzice nalegali, aby ich syn poświęcił się medycynie, ale zawsze bał się krwi, więc zdecydował się pracować w dziedzinie korekcji wzroku, gdzie prawdopodobieństwo zetknięcia się z krwią jest minimalne. Po dziś dzień Baszszar al-Asad nosi przydomek doktor. Skromny i nieśmiały Baszszar rzadko przyciągał uwagę kobiet. Dziewczyny, które spotykał w Londynie, najczęściej podrywały go przez wzgląd na jego starszego brata Basila, męskiego i sympatycznego buntownika. Baszszar spodobał się swojej przyszłej teściowej, matce Asmy, która zapoznała przyszłych małżonków. Nie spotkali się jednak na długo. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku pułkownik Basil al-Asad jechał swoim luksusowym Mercedesem na lotnisko w Damaszku i zginął, uderzając z ogromną prędkością w barierę. Ojciec mężczyzn pilnie wezwał Baszszara do domu, aby przygotować go do roli spadkobiercy. Okulista wypełnił wolę ojca. W czerwcu dwutysięcznego roku Hafiz al-Asad umiera, a w lipcu Baszszar zgodnie z oczekiwaniami zostaje wybrany na prezydenta. Ale w tym momencie on i Asma spotykali się już od kilku miesięcy. Asma al-Achras urodziła się jedenastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku w Londynie w rodzinie o syryjskich korzeniach. Jej ojcem był odnoszący sukcesy kardiolog, matką urzędniczka syryjskiej ambasady.
Dzieciństwo spędziła w otoczeniu brytyjskiej klasy średniej i starała się nie rozgłaszać swojego syryjskiego pochodzenia. Asma mówiła perfekcyjnym angielskim, przedstawiała się kolegom z klasy jako Emma, a coroczne wyjazdy rodziców do Syrii spędzała głównie w drogich hotelach. Studia Asmy nie były łatwe, ale dzięki wsparciu rodziców udało jej się odnieść sukces. Ukończyła informatykę z wyróżnieniem na prestiżowej uczelni King's College w Londynie. Młoda i bardzo ładna Asma rozpoczęła swoją karierę jako analityk w Deutsche Banku. Następnie przeniosła się do działu inwestycyjnego dużego amerykańskiego banku J P Morgan Chase. Zajmowała się transakcjami fuzji i przejęć, głównie w branży farmaceutycznej. Praca była wymagająca, z nieregularnymi godzinami i nocnymi zmianami w biurze. Jednak ambitna Asma, uzbrojona w doskonałe wykształcenie, szybko okazała się profesjonalistką przeprowadzającą coraz bardziej skuteczne transakcje. W dwutysięcznym roku została przyjęta do Harvard Business School, a pod koniec roku spodziewała się znacznej rocznej premii od banku za swoje udane wyniki. Nagle jednak Asma zniknęła na kilka tygodni. To był szok dla firmy, w której pracownicy musieli być zawsze pod telefonem. Kiedy Asma wróciła w listopadzie, zaskoczyła swoich szefów jeszcze bardziej. Nie czekając na premię, złożyła rezygnację. Może to wypalenie? Zdarza się to nawet najlepszym z nas. Menadżer próbował ją uspokoić. Weź urlop i odpocznij trochę. Jednak Asma odmówiła zarówno pracy, jak i studiowania na Harvardzie. Kiedy masz wybór między miłością a Harvardem, czy wybór nie jest oczywisty? Odpowiedziała. Przypuszcza się, że ich znajomość odnowiła się podczas urodzin córki Asmy, które obchodzono w Syrii. Według oficjalnej wersji Baszszar porozmawiał z Asmą, a dziewczyna nie mogła mu się oprzeć. Jednak nikomu nie opowiadała o ich relacji. Mówienie o związku z synem prezydenta wydawało się jej niewłaściwe. Asma spędzała coraz więcej czasu w Syrii, a w grudniu, miesiąc po tym jak odeszła z J P Morgan Chase, poślubiła Baszszara. Nie została jednak formalnie pierwszą damą. Status ten zachowała jej teściowa Anisa aż do swojej śmierci w dwa tysiące szesnastym roku. Chociaż Asma zamieszkała w pałacu prezydenckim New Shab Palace o powierzchni trzydziestu jeden tysięcy pięciuset kilometrów kwadratowych na płaskowyżu Mount Mazi, młoda żona prezydenta w pełni doświadczyła antypatii swojej nowej rodziny. O ślubie Baszszara al-Asada nie było żadnych oficjalnych doniesień, nie ma też żadnych zdjęć jego żony. Syryjczycy nie rozpoznawali Asmy na ulicach i rzadko ją tam widywali. Jej głównym zadaniem, według jej teściowej Anisy, było produkowanie spadkobierców. Asma urodziła trójkę dzieci, dwóch synów i córkę. Przyciągała uwagę tylko podczas oficjalnych podróży zagranicznych z mężem i była to uwaga prasy zachodniej, a nie syryjskiej. Para al-Asad została też ciepło powitana przez królową Wielkiej Brytanii.
Zdjęcie Asmy pojawia się na drugiej rozkładówce słynnego amerykańskiego magazynu Vogue, a artykuł nazwał ją Różą pustyni. Początkowo Baszszar próbował kreować wizerunek reformatora. Mówił o demokracji, obiecywał wielopartyjne wybory i zaczął uwalniać więźniów politycznych. Liberalizacja trwała jednak tylko do momentu, gdy zaczęła zagrażać jego władzy. Represje wkrótce powróciły do wcześniejszego poziomu. W dwa tysiące piątym roku wpływowy polityk Rafik al-Hariri został zamordowany w sąsiednim Libanie, który znajdował się wówczas pod kontrolą Syrii. Zachód podejrzewał, że stoi za tym syryjski reżim. Baszszar znalazł się pod międzynarodową presją i postanowił wycofać syryjskie wojska z Libanu, co spotkało się z krytyką ze strony lokalnych nacjonalistów. Aby poprawić swoją pozycję, al-Asad postanowił postawić na Asmę. Za jej nowy wizerunek odpowiedzialny był słynny brytyjski specjalista do spraw wizerunku politycznego Timothy John Leigh Bell, Baron Bell. Jej inteligencja, zachodnie wykształcenie i stylowy wizerunek miały pomóc w budowaniu mostów z krajami demokratycznymi, a jej projekty społeczne miały poprawić wizerunek reżimu w Syrii. Przezwyciężając opór rodziny, Baszszar uczynił z Asmy osobę publiczną. Szybko zmieniła swój styl, zaczęła nosić szpilki i zamówiła nowe ubrania od europejskich projektantów mody. Pracownicy syryjskiej ambasady, którzy często załatwiali jej sprawy, żartobliwie nazwali Asmę Imeldą Marcos, po żonie prezydenta Filipin, znanej z zamiłowania do luksusowego obuwia. Asma z powodzeniem pełniła rolę przedstawiciela dyplomatycznego. W internecie można znaleźć wiele jej zdjęć z różnych forów międzynarodowych, spotkań kobiet przedsiębiorców z regionu, forum pierwszych dam Bliskiego Wschodu, szczytu śródziemnomorskiego, konferencji na temat pracy organizacji humanitarnych. Asma al-Asad była obecna na wszystkich tych wydarzeniach, pełna wdzięku, piękna, elokwentna i szczodra w wypowiedziach, które Zachód chciał usłyszeć. Kiedy Brad Pitt i Angelina Jolie jako para pełnili funkcję ambasadorów dobrej woli O N Z, na zaproszenie al-Asadów odwiedzili Syrię. Według artykułu P R byli zaskoczeni, że sam Baszszar al-Asad pełnił dla nich rolę kierowcy oraz że nie było widać żadnych ochroniarzy. Asma pomogła Baszarowi poprawić jego wizerunek w kraju. Nauczyła się arabskiego, którego prawie zapomniała w Wielkiej Brytanii, i założyła Syria Trust for Development, która koncentrowała się na projektach edukacyjnych i kulturalnych. Asma podróżowała po kraju z nadmuchiwanym namiotem, zbierając dzieci na rozmowy o prawach obywatelskich, choć unikano rozmów o polityce. Próbowała przekształcić starą fabrykę cementu w Damaszku w galerię sztuki, odnowić historyczne centrum stolicy i przyciągnąć zagranicznych turystów bogatą historią kraju. W końcu Damaszek i Aleppo, główne syryjskie miasta, mają ponad pięć tysięcy lat.
Fundacja zatrudniała wielu wysoko opłacanych obcokrajowców, którzy mieszkali w drogich hotelach w Damaszku, ale podróżowali po zubożałych syryjskich wioskach, opowiadając zachodnim dziennikarzom o rozwoju potencjału syryjskiego społeczeństwa. Asma doskonale sprawdziła się w roli rzecznika męskiej siły, soft power, zarówno w kraju, jak i za granicą. W grudniu dwa tysiące dziesiątego roku mówiła francuskim dyplomatom w Paryżu o reformach odnowionej Syrii. Jednak w ciągu trzech miesięcy jej kraj pogrążył się w otchłani wojny domowej. Czy Asma al-Asad zajmie stanowisko lub stanie w obronie męża? Tak brzmiał nagłówek artykułu C N N z grudnia dwa tysiące jedenastego roku. Do tego czasu w Syrii z rąk wojskowych zginęły już tysiące cywilów, a armia oblegała miasto Hims, rodzinną miejscowość rodziny Asmy. Nie było żadnych wieści o pierwszej damie. Krążyły plotki, że wróciła incognito do Wielkiej Brytanii ze swoimi dziećmi, że nie została wypuszczona z pałacu prezydenckiego lub że w ogóle nie żyje. Wkrótce Asma pojawiła się publicznie na wiecu poparcia dla rządu. Według tych, którzy znali ją wcześniej, wyglądała na zmęczoną i wynędzniałą. Nieco później wydała oficjalne oświadczenie, w którym podkreśliła, że Baszszar al-Asad jest prezydentem całej Syrii, a nie jej wydzielonej części i że wspiera go w tej roli. Ten ruch potwierdził, że Asma zdecydowała się stanąć po stronie męża. To publiczne oświadczenie było punktem zwrotnym w jej publicznym odbiorze. Asma była wcześniej postrzegana jako postępowa i wykształcona kobieta o zachodnich poglądach, ale teraz jej imię zostało powiązane z reżimem oskarżonym o brutalne represje. Zachodnie media zaczęły ją aktywnie krytykować za milczenie i poparcie dla dyktatury. W międzyczasie Asma nadal wypełniała swoje obowiązki pierwszej damy. Odwiedzała rannych żołnierzy, organizowała akcje humanitarne i towarzyszyła mężowi w rzadkich podróżach. Jednak jej dawny wizerunek jako dynamicznej i postępowej postaci został całkowicie zniszczony. Jej zaangażowanie w kraju nie było teraz oceniane jako wysiłek na rzecz modernizacji Syrii, ale jako próba konsolidacji władzy jej męża i odwrócenia uwagi od przerażających konsekwencji wojny domowej. piątego lipca dwa tysiące dwunastego roku portal WikiLeaks rozpoczął publikację prywatnej korespondencji setek syryjskich polityków, w tym Asmy al-Asad. Okazało się, że jej obawy dotyczące przekształcenia męża w znienawidzonego dyktatora były znacznie mniej dramatyczne niż można było przypuszczać. Asma przeniosła się z dziećmi do rezydencji na wybrzeżu, z dala od wybuchów i gazu łzawiącego i skoncentrowała się na kolekcjonowaniu obrazów i żyrandoli. W e-mailu do przyjaciółki wysłała link do nowej kolekcji butów Christiana Louboutin i zapytała: myślisz, że to coś, na co warto zwrócić uwagę? W innym liście żartobliwie napisała, że prawdziwym dyktatorem w ich domu była ona.
Kiedy Baszszar i jego młodszy brat, dowódca Gwardii Republikańskiej Mahir al-Asad, zaczęli wykorzystywać wojsko przeciwko protestującym, Asma szukała ogrodnika do swojej rezydencji i zamawiała towary w Harrodsie, jednym z najbardziej prestiżowych londyńskich sklepów. Wśród opublikowanej korespondencji znalazły się listy Asmy do męża. Nie potępiała ani nie krytykowała jego działań, lecz wspierała go, mówiąc: jeśli razem będziemy silni, możemy to wszystko przezwyciężyć. Wraz z wybuchem walk w Syrii większość obcokrajowców pracujących w jej fundacji odeszła. Jednak wojna tylko zwiększyła znaczenie fundacji. Syria Trust for Development stał się jednym z niewielu kanałów dostarczania międzynarodowej pomocy humanitarnej do kraju, w tym z O N Z. Dzięki temu, że funduszem zarządzała żona prezydenta, istniała nadzieja, że pomoc dotrze do potrzebujących, a władze nie będą jej utrudniać. W rezultacie większość pomocy międzynarodowej dla Syrii była przekazywana za pośrednictwem rodziny al-Asad. Wzmocniło to pozycję fundacji, ale i wywołało krytykę, ponieważ wielu podejrzewało, że znaczna część zasobów mogła zostać wykorzystana do wzmocnienia władzy reżimu. Wkrótce okazało się, że wiedza Asmy w dziedzinie finansów stała się bardzo cenna. Baszszar al-Asad, skupiony na wojnie z rebeliantami, z radością przekazał jej kontrolę nad resztkami syryjskiej gospodarki. Służby wojskowe rosyjskich i irańskich sojuszników wymagały zapłaty, a dyktator miał nadzieję, że jego żona pomoże znaleźć na to środki. Jednym z pierwszych kroków al-Asadów było przejęcie biznesu od najbogatszego syryjskiego wuja Baszszara, Ramiego Makhloufa. Przez dziesięciolecia Makhlouf kontrolował największe firmy w kraju, w tym operatora komórkowego Syriatel. W dwa tysiące dziewiętnastym roku jej główne aktywa zostały przejęte przez kierowany przez Asmę Syria Trust for Development. Oprócz nadzorowania fundacji, Asma uruchomiła również własne przedsięwzięcia biznesowe. Jedną z najbardziej godnych uwagi jest sieć sklepów z elektroniką Emmatel, nazwana na cześć jej brytyjskiego imienia Emma. Sklepy te działają z uwzględnieniem trudnej sytuacji materialnej większości Syryjczyków. Sprzedają tanie chińskie smartfony i smartwatche. Pomimo prostoty asortymentu, firma odniosła ogromny sukces. Sklepy Emmatel powstały nie tylko na obszarach kontrolowanych przez Baszszara al-Asada, ale także w regionach, w których jego władza była ograniczona. Ponadto Asma al-Asad stanęła na czele tak zwanej Rady Gospodarczej kraju. Rada ta decydowała o dostępie do zasobów, w tym o przyznawaniu dotacji rządowych. Bez współpracy z małżeństwem al-Asad rozwijanie wielkiego biznesu w Syrii byłoby niemożliwe.
Jednocześnie Asma pozostaje publiczną twarzą władzy. Jej wypowiedzi na platformach międzynarodowych i działania humanitarne w ramach fundacji służą jako narzędzie do poprawy wizerunku reżimu. Jednak wpływ Asmy na syryjską politykę i gospodarkę wykracza daleko poza jej rolę pierwszej damy, czyniąc ją jedną z najbardziej wpływowych i znanych postaci w kraju. Oto pierwsza dama Syrii, Asma al-Asad, stojąca w kadłubie repliki fenickiego statku w budowie. Tutaj Asma al-Asad pocałowała w rękę chłopca specjalnej troski. Oto Asma podczas ceremonii wręczenia dyplomów absolwentom uniwersytetu. Tutaj odwiedza z mężem i dziećmi stare dzielnice Aleppo. Oto uśmiechnięci małżonkowie al-Asad robiący zakupy w markecie. Ogólnie rzecz biorąc, poziom rozgłosu Asmy jest bezprecedensowy w świecie arabskim, gdzie kobiety w polityce są nadal rzadkością. Obserwatorzy Syrii spekulowali, że żona obecnego dyktatora może nawet pewnego dnia stanąć na czele kraju, ponieważ zachodni przywódcy nigdy więcej nie podadzą ręki Baszarowi al-Asadowi, ale na jego tle Asma wyglądała na zdecydowanie mniej złą. Pozwoliłoby to zarówno przezwyciężyć międzynarodową izolację Syrii, jak i zatrzymać pieniądze w rodzinie. Przez ostatnią dekadę z pomocą rosyjskiego wojska Baszarowi al-Asadowi udało się kontrolować dwie trzecie terytorium oficjalnego Syrii. Jednak pod koniec dwudziestego czwartego roku nagle wszystko się zmieniło. Rosja Putina została znacznie osłabiona przez wojnę z Ukrainą. Pod koniec listopada rebelianci odbili Aleppo, a w ciągu zaledwie kilku tygodni dyktator uciekł z kraju. Prezydent Syrii Baszszar al-Asad kontynuował odziedziczony po swoim ojcu krwawy reżim, który panował w kraju przez pięćdziesiąt trzy lata. dwadzieścia cztery lata z tego półwiecza były pod rządami doktora Asada, a przez trzynaście lat w kraju szalała brutalna wojna domowa. O N Z szacuje, że w wyniku działań al-Asadów z Syrii uciekło prawie trzynaście milionów ludzi, a śmierć poniosło blisko pół miliona cywilów. To wszystko na dziś. Jeżeli dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego, zostawcie polubienie i napiszcie komentarz. I do zobaczenia wkrótce.